Witam tu Aristejo w nowym korytarzu. Zajrzałem do kruka i okazuje się, że pewnie znowu hmm, nie zażyczyłem sobie, aby wypisał dla mnie odpowiedni zwój. Jest jeszcze taka możliwość, że może gra gubi taką informację. Aczkolwiek podczas montażu filmików czasami zauważyłem, że czasami zauważyłem, że rzeczywiście nie wydałem polecenia, ale tym razem wydaje mi się, że wydałem. To raczej będę postępował w ten sposób, że będę zaglądał do kruka, a nie tu, gdzie do tej pory. Hmm. Okej. Kolejna sprawa. Gudrida. Nie, to nie tu. O, odzyskałem tarczę Tyranisto. Walkiria przyjmuje od ciebie tarczę, która znika zaraz w oślepiającym rozbłysku ognia. Doskonale, Olafie. Nie możesz jednak jeszcze pozwolić sobie na odpoczynek. Zbroja Tyra wciąż znajduje się w szponach złodziei. Wiem, że będziesz dumny, mogąc ją odzyskać. Nie zwlekaj. No oczywiście. Hmm. Tutaj nic. Tutaj dostaliśmy od zakochanego krasnoluda magiczny kamień, na którym wygrawerowano połyskliwe runy. Zobaczmy, co to jest. Ten czerwony kamień runiczny jest ciepły w dotyku, a jego powierzchnia połyskuje, jakby to było bijące serce. Demonica Freolina zapewnia cię, że runa skrywa tajemnicę pozwalającą przejść przez demoniczny portal. Okej. Hmm, co tu jeszcze mam takiego fajnego? Aha. Tu chodzi o zużycie szału. Potrzebujemy dwadzieścia jeden tysięcy, mamy ponad czternaście tysięcy. Czyli tak, niecała jedna trzecia jeszcze przed nami. Tutaj. Zabójca smoków. sześćdziesiąt siedem smoków udało nam się do tej pory zabić, a potrzebujemy sto, aby mieć plus dwadzieścia procent do ataku przeciwko smokom. No tak, ale jak zabijemy sto smoków, to czy jeszcze jakiekolwiek zostaną? A. I to w sumie wszystko ok. Szał ok. Hmm. Tu jeszcze musimy się zastanowić, co takiego zrobimy. A, to trzeba odnieść. No nic, ale tym razem zagadajmy. Droid Charlie cztery.
Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery wita niezidentyfikowanego organicznego osobnika. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery wysyła nieznanemu organicznemu osobnikowi prośbę o identyfikację. Skąd? Ponawiam prośbę. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery wita niezidentyfikowanego organicznego osobnika. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery wysyła nieznanemu organicznemu osobnikowi prośbę o identyfikację. Chcesz wiedzieć, jak się nazywam? Jestem Olaf, syn Tormunda. Jestem wikingiem. A kim ty jesteś? Wewnątrz dronu słychać brzdęki i warkot. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery dodaje nieorganicznego osobnika Olafa, syna Tormunda, do bazy danych. Kategoria człowiek, podkategoria wiking. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery uruchamia tryb dialogowy. Witaj człowieku, wikingu Olafie, synu Tormunda. Jestem nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery. Człowieku, wikingu Olafie, synu Tormunda. Mów do mnie, Charlie. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery oferuje przyjaźń człowiekowi, wikingowi Olafowi, synowi Tormunda, ponieważ wszyscy powinni być przyjaciółmi. Człowiek, wiking Olaf, syn Tormunda, może zadawać pytania. Oczywiście mamy pytania. Tutaj byłaby opcja odrzucenia, pożegnania, a my tego nie chcemy. Co to znaczy dron? Nigdy wcześniej nie spotkałem czegoś takiego jak ty. Czym się zajmujesz? Jak to nigdy wcześniej? W bitwie pokonaliśmy setki, tysiące takich, takich dronów. Hmm. A tak przy okazji, możesz mówić do mnie Olaf. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery tworzy kwiat. Czy człowiek wiking Olaf chce zobaczyć kwiat? No jasne, że chce zacząć. Sadzić kwiat tutaj w kopalni. No pewnie, pokaż tylko, Charlie, widzę, że jesteś inteligentny. Nie nazywaj mnie człowiekiem, wikingiem, tylko Olafem. Powiedz Olaf, to wszystko. O nie, ile on ma do gadania. Dobrze, Olafie, to wszystko. Spójrz na to. Charlie otwiera drzwiczki w swoim ciele i z wnętrza pełnego różnych obwodów i kabelków wyciąga zardzewiały kawałek metalu uformowany na kształt kwiatu. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery zrobił ten kwiat samemu. Krasnoludy, wielu krasnoludów mówiło nieorganicznemu dronowi osobistemu Charliemu cztery, że kwiaty należy podlewać wodą i zapewnić im dostęp do światła, światła słonecznego. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery podlewał kwiat wodą z jeziora, ale nieorganiczny dron osobisty nie zlokalizował źródła słońca w jaskini.
Kwiat zaczął chorować. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery doświadcza teraz smutku. Czy mogę ci w czymś pomóc? I po raz kolejny. Jak mam ci to powiedzieć, żebyś zrozumiał? Mam na imię Olaf. W dronie coś głośno brzęczy i wiruje. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery przetwarza dane. Olaf może iść tam, gdzie chce. Olaf może przewieźć kwiat na słońce. Nieorganiczny dron osobisty Charlie cztery ma prośbę. Prosi Olafa o przewiezienie kwiatu na słońce. Mm. Nagroda odznaka inżyniera i trzysta doświadczenia. To zwłaszcza jest interesujące. To pewnie nie będzie nic ciekawego, ale warto to zdobyć. Hmm. Nie sądzę, by słońce mogło pomóc temu kwiatu, ale jeśli tego chcesz. Badasz dokładnie kwiat, który dał ci Charlie. Wygląda na to, że to nie słońce pomaga mu rosnąć, bowiem kwiat zrobiony jest z żelaza. O ile dobrze pamiętasz lekcję Guttorma, kwiat będzie trzeba oczyścić z rdzy i natłuścić, a także powstrzymać droida przed ponownym podlewaniem. Mm. I co mam z tym zrobić? Aha, zdobądź trochę oleju silnikowego dla kwiatu Charliego. Podejrzewam, że gdzieś u krasnoludów to można znaleźć, bo oni się silnikami i olejami bawią. Mm. O właśnie. Dziwny droid wręczył ci ten kwiat. Zabrałeś go więc na powierzchnię i podlałeś świeżą wodą. Wszystko jednak wskazuje na to, że tego kwiatu lepiej nie podlewać. A to ciekawe, bo jeszcze nie byłem na powierzchni, aczkolwiek się wybieram. Hmm. Czyli tak, tu nic nie zmieniam. Też powinienem znaleźć demonicę, tylko szczerze mówiąc nie pamiętam, gdzie ona była. Albowiem właśnie zacząłem kolejną sesję nagraniową, ale tym razem jest o tyle fajnie, że, że posiadam już własny mikrofon pojemnościowy, więc mogę sobie pozwolić na nagrywanie wtedy, kiedy chcę lub wtedy, kiedy mam potem... O, jest pani. Lub kiedy mam potem możliwości inne niż posiadanie mikrofonu. Zagadajmy. Mm.
Ach, mój Olaf powrócił. Szczerze mówiąc, tęskniłam za tobą. Te kopalnie są takie szare i ponure. Może ty zapewnisz mi jakąś rozrywkę? Demonica żałośnie okręca sobie wokół. Sobie włosy wokół palca. Freolino, przyniosłem runę portalu, o którą prosiłaś. Cóż, Olafie, jesteś jak rycerz z bajki, ratujący kobietę od strasznego losu utraty możliwości powrotu do domu. A co z tym małym złodziejaszkiem? Ukarałeś go? Nie. Frod był bardzo przygnębiony. On z całą pewnością się w tobie zakochał. W takiej, jaką naprawdę jesteś. Poważnie. I co z tego? Co mnie obchodzą uczucia tego knypka? Kazałem ci go ukarać. Ta mała łasica ośmieliła się mnie okraść. Już samo to wystarczy, by spędził wieczność, smażąc się w ogniu piekielnym. Prosiłam, abyś go zabił, głupcze. Jesteś aż taki głupi, że nie potrafisz wykonać nawet najprostszego polecenia. Czyżby panienka się zrobiła niegrzeczna? Chce klapsa? Ojejku, przepraszam cię. Chyba i jestem głodny. E, nie jadłam jeszcze, ale w twoim świecie jest tyle pyszności. Co prawda krasnolud dał nogę, ale za to pojawiłeś się ty ze swoją piękną, jasną duszyczką. Tak, najpierw zabiorę twoją duszę, a potem odszukam i ukażę tego krasnoluda. A, a, czyżby się zanosiło na bitwę? Nabrałaś mnie, głupi byłem, że zaufałem podłej, demonicznej bestii takiej jak ty. Hmm, to ona ma armię? Mm, i to jaką potężną! A to małpa. Demonica, czarodziejka, dwudziesty ósmy poziom, która przemierza światy w poszukiwaniu przygody. Atak cztery, to wojownikiem nie jest zbyt dobrym. Obrona piętnaście, intelekt piętnaście, czyli lepszym magiem, ale w stosunku do Olafa to jest tragedia. Sporo szału mamy już teraz na dzień dobry. Tylko problem jest taki, jak to dobrze objąć, aby jak najwięcej na tym skorzystać. Tym razem chyba darujemy tutaj jednostkom zgromadzonym. Hmm. No nic, spróbujmy. Śnieżyca. Okej. Ale zdecydowanie trzeba będzie to ponowić. Oczywiście tym razem z maksymalną siłą. Jak ja nie lubię tego sterowania.
Od razu lepiej. Czyli tak. Czy może tu dziecię? Jest problem. Ale wydaje mi się, że lepiej tu. A dlaczego? Ponieważ jednostki, które tu są skupione, może będą próbowały się tędy przedzierać i wpadną w pułapki. Atakujmy. No, ale będzie ciężko, to już widać. Tu może poczekajmy. O właśnie, czy ja tu widzę sukuby? Chyba nie. A to już jest fajne. Czyli tak, tu musimy bardzo, bardzo im się dobrać do skóry, więc pełna szczęścia. Lodowa burza. Bardzo niegrzeczna dziewczynka. Hmm. Tu czy tu, a może... Nie, nie. Tak systematycznie. Aha, ta jednostka może przejąć którąś z moich. I to jest problem, ale nic, bujemy tu. Miejmy nadzieję, że jak zacznę znowu czarować, to, to się tu posprzątam i to tak ekstra. O właśnie, kolejna szansa. Tu. I może jednak poczekajmy i jeszcze sobie zachowajmy szansę na jakieś zachowania. Mm. Dobrze, że zachowałem. Tu się udało, tak jak przewidywałem, tu nie ma przejścia. Także nie powinni się za bardzo rozejść. Tu bym mógł... Aha, tutaj już nie ma sensu. Eee, uderzać czy... Nie, to lepiej tu uderzyć. Okej. Właśnie. Tylko że na początek... Tak, tak. Tych zachowam w rezerwie, a paladyni uderzą zdecydowanie. No, a jarlowie są w rezerwie na wypadek, gdyby ktoś się tu jeszcze pojawił. Ale chyba w tej turze już to nie nastąpi. O właśnie, moje plany się sprawdzają. To jest niestety bardzo duże niebezpieczeństwo. Ale to chyba tylko był zwykły strzał, bez konsekwencji. Okej.
Wszystko ok, dobra. Może na wszelki wypadek tutaj, albo raczej tutaj. Zajmiecie pozycję. Ok. Podejść i rzucać, ale to by trzeba było stąd. Eee, to lepiej kroczek tu. Nic nie robimy. Tutaj kroczek. Ale strzelać to raczej będziemy tu, gdyż te pola zostaną zaatakowane przez śnieżycę. Bijemy. Eee, kroczek tu. I też będziemy tutaj strzelać. No ale tu niestety to tak dobrze nie wygląda. Mm, kolce by się tu przydały. Bardzo. Oj. Coś niedobrego. Poranieni. Ale nie podpaleni. I jeszcze tym razem. Dwóch. Teraz to trzeba dobrze przemyśleć. Co tu się stało, nie? No niby wszystko jest okej. Nie ma czego rozpraszać. Tu zabijemy. Liczę na dopałkę. Teraz tak, jak to najlepiej objąć? Oj, raczej te trzy pola widzę. Mm, hmm. Spróbujmy. Czy tak? Słabsza wersja. Chyba jest ok. I jeszcze ponowimy. Bardzo dużo warzyw. Mhm. Już jest lepiej. Dobrze, teraz. Aha, właśnie. Może strzały.
Myślę, że za szybko nie padną, także wskrzesić zdążymy. A, tak. A może nawet było bez dopałki. Hmm. Tutaj. Raczej myślę, że warto będzie się tu przemieścić, aby blokować jednostki, aby prowokować je do ataku. Tutaj. Tu najchętniej bym poczekał, chociaż z drugiej strony... Hmm. Jak to najlepiej zrobić? Nie, musimy ubić. Na dobitkę. A niech będzie. Dobrze. Tracą czas. Teraz muszę paladynów wycofać za wszelką cenę. Ale tu musimy zrobić miejsce. Hmm. No może poczekajcie. Aha, to już koniec, dobra. Tutaj nic nie robimy. Tutaj. Jest ich po prostu za dużo, bijemy. Tu muszę pamiętać, dwóch zginęło. O. Oj, chyba więcej zginie. No właśnie. A było tak fajnie. Podpalenia się pojawiły. Hmm. Wystrzelamy. Właśnie, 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 właśnie. Rozproszenie. Tu. A, rozproszenie. Tu. Tu zabijemy. Mhm. Teraz tak, na wszelki wypadek. Yy, lodowe ostrze. Tutaj. Musimy się odseparować. Tu można w sumie bić. Chociaż nie, lepiej, żeby jak najdłużej pożyli. Okej. Tu. Spróbujmy. O, chociaż ośmiu.
Tutaj. Poczekajmy. Chociaż w sumie... Ale właśnie, zachowajmy sobie możliwość wskrzeszenia. Tu trzeba będzie rozproszyć. Okej. No i panowie, w nogi. Na wszelki wypadek sobie coś takiego zrobimy i uciekajmy. Chociaż w sumie niepotrzebnie to zrobiłem. Dobrze. Tu nic. Poza rozpraszaniem. I chyba wszyscy zdrowi, co? Okej. To teraz nic nie robimy. Ale zachowajmy sobie możliwość ruchu. Bo ważki mogą czasem tutaj polecieć. O, i właśnie coś takiego jeszcze się pojawiło. Niezbyt korzystnego. Chociaż by kolcami to odseparować. Tutaj czekamy. A, czekamy. Tutaj czekamy. Tu nic. Ale też czekamy. Tutaj. Hmm, niech będzie, że wskrzeszenie. Tu nic. Teraz się przekonamy. Dwóch. Ale to ja już bardziej wolę wolę użyć wskrzeszania. Chociaż... Chociaż nie, nie, to byłby błąd. Lepiej tak i dwoma czarami pozabijamy. Zresztą nawet może bez czaru się uda. Mhm. Tak. I bez własnych głów. Jak fajnie. Dużo kasy. Niegrzeczna dziewczynka Freolina. Dostała klapsa. O, to rozwijemy. Dobre jest i, i w ogóle. Hmm. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze nie wiem, co zrobimy. Może przebadamy ten portal, a może udamy się po nagrodę za, za te pozyskane od przeciwników fragmenty parowego mackoidu. No nic, zobaczymy.